Teraz będę wypełniać. Dopływ muszę wyrównać. Cicho bądź. Można mieszkać i można remontować, bo ostatecznie i zamieszkać można.
Tak. Mieszkanie jest bardzo ładne. I tutaj te ścianki, ten, ten pokój też można połączyć, prawda?
Tak, tak, można. To są wszystko, wszystko nośne. Nośna to jest ta właściwie. Tu, z tym, że tu są drzwi tej nośnej.
Tutaj wezmę jeszcze. I tak, tu jest łazienka.
Tak.
Tak to wygląda. Pieska nie będziemy oglądać.
Oj tak, oby ugryzł. <laughs> Za spodnie.
No i tutaj mamy salon. I widok na park. Czyli na drzewa. Taki balkon. Mniej więcej. Ok.